Znalazłem dzień dobry, dzień dobry, momencik na moim kanale. Ale, ale to jest nowy odcinek z LEGO Fortnite. I ja już nie przeciągam. I oglądajcie razem ze mną. My się widzi, widzimy po cięciu, kiedy motor, kiedy będę w jakimś miejscu. Dobra, znalazłem jakieś miejsce. Tutaj jest jakiś mięśniak. Mięśniak tutaj jest jakiś, widzicie? Mięśniak. No tutaj no nie chcę być. Widzimy się, kiedy znajdę lepsze miejsce. I znalazłem jakieś miejsce pustynne. Ej, to tutaj no mogę sobie mieszkać. Fajny klimat. Mega fajny klimat. Po co? Siema. Siema, chłopaki. Bum! Może to tam chłopaki. Cześć. Cześć, chłopaki. Ej, o co chodzi? Ej, i sobie tutaj. No mogę tutaj zostać. Że znajdę jeszcze jakiś bek, bek. Która przybyłem, no byłaby to była to niełatwa. Była jakoś bardzo łatwa pokonania. Była trudna do pokonania, bo był śnieg po drodze.
No ale no tutaj mogę sobie jest. Jest tutaj trochę. A, a co to jest tu takie? Ej, mam port jakiś. Nie jest zniszczony. Nie, to, no nie. Dobra, spoko. Założę tutaj sobie wioskę. No takie coś. Dobra, spoko tutaj jest o takie coś. Jeszcze koło wilków, no wilki są potrzebne, bo, bo jeszcze będę musiał stworzyć. O, tutaj będzie taki sowek. Sowek. A rzeczy. Znaczy tutaj będzie ta, taki tartak, można by powiedzieć. Tartak to mamy właśnie za sobą. Ja wam go pokazać, jak nie wierzycie. O, ale drewno. O, o drewno. Ucieka mi drewno. Ale gnój. Balon mi uciekł. Dobra. No, naokoło będą się O, a to co to? Pomidorek. Mamy i ty orek. Pomidorek. Ale fajne. Dobrze ci widzieć. Miło cię poznać. Nie za... A, nie masz czasu, to ja ci nie przeszkadzam. I tartak robię. O tutaj.
Dobra. Patrz, ja odkryłem pół. Potem nabiegacza może. Ej, tą palmę zostawię. Bo to jest znak przyjścia. Odkryto jaskinię. Uuu. A puu. Bu. Dobra. Tylko nie mogę pomylić tych odcinków. Bo jedno przypadkowo bo no nie nagrałem jednego, bo przypadkowo, bo w tamtym, bo ja chciałem, żeby tamten początek to był też ten odcinek, ale przypadkowo wyłączyłem nagrywanie. Nie mam jak to połączyć, ale może połączę kiedyś. No i znalazłem jeszcze... Co to? A bo wtedy no nie będzie mi gorąco. Ej, to jest mega przypadek. Bo tutaj jest pustynia, o tam. To jest gorąco. Spadoli liny, a?
Siema, pomidor. Pomidor. Co dzisiaj pójść na tą pustynię, bo bo zniszczyłem jednego. A, ale, ale ja mam plan jeszcze jednego. Jeszcze z pięć, tak, albo cztery rozwalić. A to co to? Ile tutaj jest tych skrzaków? Sucha dolina. Doliny. To, to, żeby to wykopać, trzeba być chyba kilofem. Nie wiem. Nie wiem. Się wydaje, że trzeba mieć kilof, ale no nie wiem. Co? Ej, klepo, jagoda, to się, się przyda na zimę. Zaraz papryk. Nie, tutaj nic nie widziałeś. Co widziałeś?
Czujesz ciepło. Patrz. Jak to zjem, już nie czuję już ciepła. Tylko tak lekko. I, i, a z tego wypada kaktus? Tak! Dobra. Bo to są surowce, jakby ktoś nie wiedział. To co to? To jest. Ile drewna? Hmm. Sporo. Przyda się. Tam się za... To jest mega ogromna pustynia. A ja chcę pójść tutaj pozbierać tam, no nie wiem. Jakieś tam te, te, te rynki. Jakieś tam. Jak chcecie więcej takich odcinków, no to zostawcie pięć łapek w górę. A to jest koniec odcinka. Pa, pa, yo!